Widzę, że wasi ludzie z dziekanatu znowu ganiają z papierami. <laughs> Wygląda to prawie tak fajnie jak pogoń za własnym ogonem, ale chyba jest bardziej męczące. A co jeśli powiem wam, że moi przyjaciele z Amygdala mają dla was super zabawkę? Nazywa się S P D. To platforma, dzięki której skierowania na badania dla studentów załatwia się... O tak! Szybciej niż ja aportuję piłkę! Student dostaje link, klika i gotowe! Zwykle w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Koniec z kolejkami i wymówkami, że papierek zaginął. A wiem co nieco o zaginionych papierkach. <laughs> A najlepsze, dla uczelni to wszystko jest za darmo! Tak, za darmo! Lepsze niż nieoczekiwany smakołyk! Wejdźcie na amygdala kropka p l i zróbcie sobie i studentom prezent! A teraz idziemy na spacer. Woof!